Siemanko, moi drodzy widzowie, z tej strony Ambroz i witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Mass Effect. Ojej, już prawie chciałem powiedzieć Mass Effect dwa, ale to jest jedynka, więc wiecie. Tak jest fajnie.
Sam rozmiar tego miejsca mnie przytłacza.
Świetnie, dobrze wiedzieć. Yy, tak, bodajże mam jakieś punkty doświadczenia. Ach, te spadki F P S-ów. A nie, jednak nie mam. Mm. Sabotaż. A zaraz, a co ja potrzebuję, żeby się włamać? Deszyfrację, nie? Z tego co dobrze pamiętam. Aha, tu jeszcze nic nie ma. Mm, chwileczkę, u. Już nie widzę, <laughs> mam kurde tylko jedno, jaki żal. Mm. Mocy ja tak jeden procent do red. O, pięć procent, ale dużo. Yy, tak, mi jest potrzebna elektronika, co daje? Może czy elektronika? Może to jest umiejętność na trudnych... Tak, czyli nie deszyfracja, tylko elektronika mi jest potrzebna. O rety. W sumie mamy pierwszego poziomu, niedobrze. Dobra, Garrusowi będzie albo Liarze trzeba będzie dać dużo elektroniki, żeby móc yy, włamać do tamtego komputera w S O C. No właśnie, mówiąc o S O C. Służba Ochrony Cytadeli. Tak, ruszamy dzisiaj. Yy, myślę, że wybierzemy się na szczyt piętnasty na Noverii. Już wcześniej to grałem, no ale niestety, kurczę, desynchro takie, że po prostu mózg wysiada. Tak, dotarłem do Akademii S O C. Let's go and be free. E, tak, tutaj jest do doków. Mhm. Ale wiecie co, pójdziemy sobie jeszcze najpierw do sklepu może. Zobaczymy, czy ma coś fajnego na sela. Ale zbrałem, zbrałem. Siemasz?
Witam, komandorze.
Pokaż mi, co masz.
Brzmi dobrze. Proszę pozwolić mi wszystko przygotować. E, chwileczkę. To chyba jakiś błąd.
No właśnie.
Powinienem zaoferować coś z naszych ekskluzywnych towarów. Widmo?
Już teraz tak.
Cóż, coś tam słyszałem, ale nie byłem pewien. Przepraszam, komandorze.
Proszę mi po prostu pokazać sprzęt.
Dostęp do rzadkich towarów otwarty. Proszę wybierać.
Świetnie. Uuu, trzydzieści pięć tysięcy. A mam siedem. Nie no, naprawdę masakra. O, kupimy licencję, to jest pewne, że nasz sklepikarz mógł. Porównaj. Mm. Hm. To jest co? A, wzmacniacz biotyczny. Pistolet, lekki pancerz, to nie. Karabin szturm mściciel. To by się kurde przydało kupić. pięć tysięcy. Obrażenie sto siedemdziesiąt trzydzieści siedem jeden. Silniejszy niż nasz. A ja z, z tego często korzystam. Karabin snajperski. Też, ale no też tam nie za bardzo. Ciężki pancerz człowieka. Tarcza ochrona przed obrażeniami, słabizna. Cholipa. Teraz to coraz więcej kurde kosztuje. Yy, sprzedaj. Uhuhu, mam sporo do sprzedania. Krugonina. A sprzedamy to. Nie mam na razie nic takiego, wiecie, super na scela widzę. dziesięć, dziesięć. Ale to odrzutu pierwszego poziomu możemy sprzedać. Dobra, na razie widzę, że nic nie zrobimy. Więc zostaje nam iść na naszą kochaną Normandię i lecieć na Noverię. To była ta winda. Do doków proszę. I to już. Mogę tutaj chociaż pozwolić, wiecie, na rozmowę tutaj z drużyną. Ej, wczytywanie, wczytywanie.
Zespół archeologiczny Salarian napotkał niespodziewane problemy na odkrytym niedawno proteańskim wykopalisku. Protestujący Hanarzy zablokowali wykopalisko, twierdząc, że artefakty protean, zwanych przez nich rozbudzaczami, nie powinny być wydobywane. Zespół archeologiczny zaapelował do przedstawicieli Hanarów w Cytadeli o znalezienie dyplomatycznego rozwiązania.
Hmm, ciekawe. No nic. Nudy, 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 da, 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 da. O, jesteśmy na miejscu. Ding, dong.
Wrota się otwarły. No tak, kopsniemy się jeszcze tutaj, bo tutaj gdzieś jest... Czy to? Gdzieś tu chyba do wybadania coś. O właśnie. Silniki odrzutowe Normandii. No zawsze plus dwadzieścia osiem do doświadczenia.
Normandia łączy technologię Przymierza z inżynierią Turian. Pokazuje, do czego jesteśmy zdolni.
O, tu coś jest. Aj, zniknęło mi przez chwilę. I plus kolejne dwadzieścia osiem do doświadczenia. Liara?
Z tej perspektywy Cytadela robi naprawdę ogromne wrażenie.
No czy ja wiem. Tak, ciebie badaliśmy. No cóż, wracamy w takim razie na Normandię. I lecimy na Noverię. Otwierać. Wejść na pokład.
Oddział desantowy, proszę czekać. Trwa proces dekontaminacji.
Bada nas. Jak dobrze tego kurczę w dwójce i trójce nie ma.
Trwa proces dekontaminacji.
To jest tak wkurzające.
Zapisano, oficer dowodzący na statku. Oficer wykonawczy Presley zostaje zluzowany.
Zluzowany. Coś to jest przypadkiem do odkrycia może. Kolejne punkty darmowe doświadczenia. Chyba tak nie za bardzo. Dobra, dobra. Mniejsza o to wszystko.
Nadchodzi wiadomość. Łączę.
Co jest?
Komandorze, właśnie nadają wywiad z wami. Nie powinna była napadać na was w ten sposób. Dobrze sobie z nią poradziliście, komandorze.
A, to jest tą reporterką.
Mieliśmy odmienny pogląd, sir. Mam nadzieję, że przynajmniej uwierzyła w moją szczerość.
Wybraliście dobre rozwiązanie. Wyszła na idiotkę. Chciałem tylko, żebyście wiedzieli, jak to zostało przyjęte na ziemi. Nie zatrzymuję was dłużej, Shepard. Piąta flota bez odbioru.
Spoko. Jak to wczytywanie. Dobra, oddalamy. Dwa, trzy razy. I lecimy na Noverię. Tutaj gdzieś jest w ogóle nasz system słoneczny. Gdzieś w tym miejscu. W dwójce polecimy tam tak sobie odwiedzić. Strasznie, zobaczcie, strasznie mało jest tego, zwłaszcza w jedynce jest tylko y, kilka galaktyk. No, pff, co ja gadam, kilka... Hmm, no bo galak... galaktyka to jest to całe.
E, nie wiem, mgławic? Nie wiem, jak to nazwać. Albo kilka... No tu są chyba mgławice, a w, a w tym to są właśnie sektory, czy tam planety. A bardzo ładnie to wygląda, trzeba przyznać. Tak świetnie to zrobili. Eee, a co my tu mamy? Strenus. Hmm, dobra. Idziemy na Pax. Do układu Pax. No i ruszamy naszą Normandią. No ten statek mi się tak podoba. Chciałem, chciałem mieć model tego statku. Więc tak powiesić na ścianie ładnie. Albo gdzieś postawić w, w, w widocznym miejscu. Tak samo normalnie z dwójki albo z trójki. I to normalnie S R trzy, gdzie tam w pierwszym chyba odcinku Mass Effecta była pokazana grafika. Noveria. To jest. Ląduj. Uff, szybciej, szybciej. No to też fajnie wygląda. O. Lecimy. Powiem wam, że ta seria bardzo skłania do takich właśnie przemyśleń na temat y, gwiazd, na temat tego, czy jesteśmy sami we wszechświecie, czy też nie, czy może jednak jest coś takiego jak właśnie w Mass Effectie, obce rasy, pod, w pewnym sensie podobne do nas, czyli do ludzi, nie wiadomo. Nie wiem, no kurczę. Fajnie by było, gdyby naprawdę byli ktoś tacy jak Protanie, na przykład na Marsie mieli jakiś swój bank danych, tak jak to jest tutaj zrobione, bardzo fajnie. Wiem, wiem, zaraz powiecie, powiecie, że jak kurde, Ambroz, weź się zamknij, gadasz kurczę jakieś bzdety, durnostwa i w ogóle. Wiem o tym, ale... No cóż, nikt, nikt mi, nikt nie zabroni mi kurczę tak myśleć, nie? Dobra, akceptujemy oddział. To są moje przemyślenia, każdy może mieć własne. Jeśli chcecie, można nawet rozpocząć dyskusję na ten temat.
Trwa dekompresja. Proszę czekać. Zapisano oficer dowodzący na lądzie. Oficer wykonawczy Presley przejmuje mostek.
Tak, tak, świetnie. O, kamyka. Ej, tu jestem, cześć. Dobra, idziemy.
Bądźcie czujni. Lepiej zmarznąć niż zdechnąć.
Masz rację.
Nie podoba mi się to miejsce. Zbyt wiele mrocznych tajemnic.
Mhm.
No dobrze, biegniemy w takim razie. Tak, udamy się dzisiaj na szczyt piętnasty. Ła. Czekajcie, tutaj będzie idealny widok, zobaczcie, Normandia. Żałuję, że nie można, wiecie, włączyć widoku z pierwszej osoby. Ale ekstra to by wyglądało. Wow. Dobra. No, Garrus, suń dupsko. Otwierać. Tam nie możemy wejść, tam też nie. Co za nuda na, na tej planecie. Otwierać. Jedziemy znowu windą do góry. A spoko, nuda się zaraz skończy, bo będziemy mieli walkę. Walka, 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 walka o sukces. No szybciej. No ale te windy są powolne. Jak w blokach. A, tutaj mamy tylko Hanara. Mm. Trzymasz go, Moniu?
Widmo ma paczkę? Klienci tego zaczynają się niecierpliwić.
Dobra, damy mu.
Trzymaj.
Widmo oddało temu wielką przysługę. Ten z głębi światła ci dziękuję. Ten obiecał nagrodę za przysługę i ten słowa dotrzyma. Najodpowiedniejsze będzie dwieście pięćdziesiąt kredytów.
<laughs> Potrzeba właśnie.
Mógłbyś być bardziej hojny. Beze mnie nie udałoby ci się przejść kontroli celnej.
W słowach widma pobrzmiewa niepokojąca nutka prawdy.
Klaretka.
Ten mógłby podnieść kwotę nagrody do pięciuset kredytów. To oznaczałoby, że rezygnuje z połowy zysku. Ten nie może zaoferować nic więcej.
Rozsądna decyzja.
Ten cieszy się, że udało się dojść z widmem do porozumienia.
Dobra, nara.
Na razie tylko oglądam.
Ten będzie czekać na powrót z odpowiedzią.
I plus dwieście osiemdziesiąt nowy poziom. No, spoko. Tak. Sorka, nie wiem, co się dzisiaj dzieje, jakieś tyle lagi są, ale mamy dwa punkty doświadczenia, czyli kolejny poziom. E, pa, pa, para, para, pa, para, pa, para, pa. Co by tu... Urok mamy plus jeden, ale na razie nie. Hmm. Weźmy sobie, odblokujemy sobie karabiny snajperskie.
Może damy jedno do szkolenia widma, trochę więcej zdrowia. E... Liara, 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 rara. To mi by się tutaj... O. Lepsze odkształcenie. I Garrus, tobie da, pojedziemy teraz w elektronikę Z dwa. Bo ja muszę tu szybko zdobyć. Agent czy Turian. Garrus to nasz ulubiony turiański agent do zadań specjalnych. Specjalitet de la maison. Dobra, biegniemy w końcu. Znowu będziemy jeździć łazikiem. Cieszycie się, prawda? Jej, będziemy jeździć Mako. Jej! Nie, żartuję. Ja się nie cieszę z tego powodu. Jest tak wkurzająca rzecz, że po prostu... <clears throat> No właśnie. Idziemy. Chodź, Garrus. Leniu jeden. Nie, jakieś dziwaczne moje spadki F P S-u są.
Wstęp do garażu wzbroniony.
Mam upoważnienie.
Wszystko w porządku. Proszę na siebie uważać. W Dolinie Eluc jest podobno zła pogoda.
No, ty mi oczywiście nie pomożesz, nie, kobieto? Dobra. Oj, zaczynam się. Mamy nasze gumowe gety. O, przykleił się do ściany, normalnie mucha.
Sądzę, że właśnie to znajdowało się w skrzyniach należących do matki.
No ja też tak sądzę, wiesz? Ale mają strzały. Chodzi o odkształcenie tego, a w tego... Hmm, przeciążenie. Ach, pięknie. <laughs> Lol. Weź nim rzuć. Teraz wszyscy.
Co się tutaj stało, komandorze?
Ja? To ja jestem ofiarą. To nas zaatakowały gety.
Gety? Mam uwierzyć, że... Skąd się tutaj wzięły?
Sądzę, że matka Benezja zapakowała je w pojemniki, które ze sobą przywiozła.
Nie wierzę. Dokładnie je przeskanowaliśmy. Nie było żadnych źródeł energii, ani śladu pierwiastka zero. Jeśli pojemniki należące do Benezja sama pełne były tych istot, możemy być pewni, że jest ich więcej.
<laughs> Ciekawe ile.
Muszę znać liczbę, pani kapitan. Tuzin? Sto?
Co najmniej tuzin. To maszyny. Można je zapakować. Muszę donieść o tym zarządowi. Inwestorzy mogą wpaść w panikę.
No to nara. Tak oczywiście do... <clears throat> dostaliśmy do inwentarza parę rzeczy nowych. Mm, tu mamy jeszcze jakiś zestaw ulepszeń. Chemiczne trzy, radioaktywne dwa, weź wszystko. No i nawet granacik żeśmy dostali, jak miło. Miło, słodko i przytulnie, kurde. No. Warto się pozbywać tych pojemników, bo one są niebezpieczne. O, to jest cysterna jakaś, ale nie będziemy jej niszczyć. Yy, tak, inwentarz. Reduktor odrzutu dwa, chłodnica dwa, kolimator dwa. Weź wszystko. Tu mamy chemiczny trzy. Hmm. Tu masz radioaktywne. Garrus. Hmm. Weź chemiczny sobie. Dobra. Yy, ciężki pancerz człowieka jest słaby. Zmienimy go sobie na Omniżel. Zresztą ja to już może teraz zrobię. W broniach nie mam nic, ale za to tutaj mamy od cholery jakieś fazowe. Chociaż fazowe sobie zostawię. Radioaktywne. Chemiczne dwa na pewno sobie zmienimy na Omniżel. Mm. Radioaktywne też mam dwa razy, widzę. Przeciwpiechotne. No, potrzebuję około stu. Przeciwpiechotne, przeciwpółpłaszczowe, chemiczne, dobra. Teraz tak, tutaj idziemy. Chłodnica dwa. Kolimator, reduktor odrzutu. Maksymalnej celności chłodnica. No to jedno możemy sobie zmienić. Kolimatory też mamy dwa, więc to też mam niżel. Mamy na razie osiemdziesiąt trzy, więc nic więcej na razie to nie będę robił. Jest nasz Mako. Pożyczony. Siadamy. Więc co ja się tutaj zapiszę i za chwilę do was wrócę. Łoki. Zagrożenie na poziomie pierwszym. Yy, tak, tutaj ponieważ jest dosyć surowy klimat. Yy, będziemy mieli taki pasek, nie wiem, chyba stanu ciepła, czy coś w tym stylu. No i jak wiadomo, musimy uważać, żeby nie spadł nam, żeby się nie wypełnić, nam nie spadł nam do zera. Bo inaczej wtedy dead od razu. O, ja bym raczej nie chciał wyjść w taką... Yy, znaczy w taką po... Tak, w taką pogodę jeszcze na taki mróz. Yy, od razu mi się zimno robi. Mam dwa, prawie trzydzieści stopni.
Ale też trzeba uważać na tego cholernego Mako. O Jezu. Nienawidzę tym jeździć, naprawdę. Kto to w ogóle kurde wymyślił? Najgorszy pojazd na świecie. Dobra, tam mamy jakąś skrzynkę i też mamy towarzystwo, z tego co widzę. O właśnie, jest wieżyczka. I dwa. Dobra. Nie trafiłem. Trafiłem. Ha, ha, ha. Yy, tak, ale najpierw sobie weźmiemy tutaj tą skrzynkę.